Siema. A ogólnie już przepraszam, że mnie tyle nie było, ale już będę i jestem. Lagi są jak zwykle. No takie lagi to ja nie wiem. Na lobby. Dzisiaj grałem w Bedwarsy sobie. Mam jeszcze 4 filmy do wstawienia, tak więc no, jeszcze trochę poczekajcie i będzie dużo filmów. Ostatnio coś nie nagrywałem, bo tak mi się nie chciało. Miałem dużo też innych rzeczy, na przykład wyjazdy, majówka, to na majówkę nic nie wrzuciłem. Ale no, mam nadzieję, że to już się zmieni i będę wrzucał, więc no, zaczynamy. Dobra, jesteśmy. Więc, o dobra, już startowała. <laughs> Taka po prostu gra w Bedwars i nic więcej. Więc no, działa. Okej, działa tego. No, lagi są straszne, nie wiem czemu. Pewnie wiedziałem, że on robi Telebrida jakiegoś pewnie. No i nie mamy wyra. Niestety. Co to? A! Nie no, fajny Coxcraft. Okej, następna gierka. No i nie fajna mapa. 3, 2, 1. Przynajmniej działa ghost taping. <laughs> Oplułem się, jak mówiłem. No. On już jakieś, jak z pocuchy już tego endstone. O co? Ej, jakim cudem? Jak? O nie. Szereg kliknąłem C. O czemu on tu awczy? No nie chce mi się. Wreszcie się ruszył. Tracimy beda pewnie. A jeszcze nie. Nie wiem, co to są za lagi tego Hypixel, chciałem powiedzieć. Kurde, grałem na Hypixelu tyle, teraz się mówię na wszystkie serwery Hypixel. Coxcraft. Idę kupić na ochronę.
Nie tu. Nie wiem, czemu ja chciałem kupić sobie mieczek, nawet nie mam jak. Czemu tutaj się klika? Hmm? Co? Nie wiem, coś nie umiem teraz. Na Butterfly'u. Kurde, no nie, zapomniałem, że pod C są te waypointy i nie ma przybliżenia. No i spadłem. Dobra, idę ich zabić tam, niebieskich. Dobra. Jemy. Lecimy. Oni się jeszcze na diaksy nie dobudowali. To bo toczą wojnę pewnie tam. Jitter Bridge szybki. PogChamp. Teraz to ja... Aha, no tak. Teraz to będzie ciężko, co? I co teraz? Zrobiłem Jitter Bridge'a i sobie pomyślałem, że ja się odkryłem Fortnite'a. I co teraz? Nie. Nara. Chyba lecę chyba do niego, co? Z Fireballa, nieładnie. Fajna mapa. Tu już są M, tu są diaksy, a tu M. Lubiłem zbierać M na tej mapie. Mapę z moim Gdzie z tym Ignacy? Nie. <laughs> Bo tam był jakiś gość, co się nazywał tego X Ignacy, no i myślałem, że z nim. Nie wiem. Szybka zabudowa. Jak to było? Czekajcie, bo ja... O nie. Ten co jakiś spoceniec. Walaj. A jak się chłop skleczował, i to wygląda jak scaffold. Aha. Dobra. Ej. Co tu robi drugi? A, to ja, to nie ja.
No, jak? Co? Ej, to jest jakieś faile. To jest jakieś... No co jest? Ja zrobię jitter klika. To są jakieś faile. Się umie grać. Fajna makro w ogóle. A. Jak ja, jak ja mam tu... Jak ja sobie mogę drugą myszkę podłączyć i będę robił butterfly'a na dwóch myszkach i co? Patrzcie, moja, ta lepsza myszka <clears throat> versus ta. Ta chyba trochę lepiej drag klikuje ta starsza, co? Dawaj, Godbridge. Jakiś dziwny. Chyba robię teli. No idź. Jezus, co za chłopczyk. Y! Chciałem zrobić tego, ale zabójcza cytryna. Opo, taki nick dziwny. Fajnie. Chciałem prawie tego się podbudować TNT, bo myślałem, że to jest wełna. Nie wiem, niebiescy coś, nie wiem, awczą. Aha. Znaczy biali. Czy ja powiedziałem niebiescy? <laughs> Chyba tak. Nie wiem czemu, ale tu coś TNT jump nie działają. Będziemy mieli dwie bazy przynajmniej. Ten biały to w ogóle coś... Nie, ten biały jakiś... Co jest? Jakieś lagi są. Foxcraft. Proszę cię, nie laguj. Cztery, dobra. O, rzucił tego. Się wystraszyłem, że zaraz spadnę. Dobra, lecimy szybko tam. Ja wolę jitter clickiem to robić.
Teraz tak, tu są chyba M, nie? Tak? Mhm. Dokładnie. Ja się trochę tym speed bridge'em, tym takim innym. Są różowi. Dobra. O nie, gdzieś padłem. Dobra, to idę do niego. Hello? Hello? <clears throat> Nie wiem, coś on awczy chyba. Nie wiem, coś ten jitter click mi średnio wychodzi. Sobie tu wsadzę wszystko. No co jest? <laughs> Nie, dobra. Nie wiem, idę do Voida. Bo... Voida? Biorę rzeczy. Tak, tak. Stack. Tak, tak, tak. Dobra. Jestem gotowy. Nie wiem, nie będę jadł chyba teraz. Co jest? Ej, lagi. O fuck, ale sam się strapowałem. Nie fajnie. Dobra. 6 to kupię Sharpness w sumie. Nie wiem w sumie, co ja mogę kupić. Chyba wyższą ochronę. Co najwyżej. Przed czym mam tak uciekał, nie rozumiem. Tu się kupię ochronę. 4. Albo nie mieliśmy w ogóle ochrony, to się dziwię, dlaczego 4 są. Dobra, liczymy. No, chciałem zrobić...
Teraz lecimy szybko Jitter Bridge'em. <laughs> Nie wiem w sumie, co to jest. Po prostu taka randomowa gierka. E. Właśnie dlatego się chciałem zabudować. Bo na Coxcrafcie to TNT łapie z 20 tysięcy kratek. Ale nie mówię, że jest zły, po prostu dziwnie działają tu te TNT. No dobrze działają. Aha, dobra. Tam. A numer? Chyba tak. Tak myślę sobie. No co ja kupię za to? Dobra. Niech będzie. <laughs> Tak po prostu. Takie na wierzchu. Tak po prostu. Czy to ktoś do nas robił TNT? Nie. Dobra, jest. E. O Jezus, czekajcie chwilę. Mi się telefon ładuje. Ja zapomniałem. Zapomniałem o nim i jak on by już tego, jak ja bym go popro... Co to jest? Jak ja bym go teraz nie odpiął, to by już mógł mieć 200%. Ale no. Dawaj jeszcze więcej. Dobra, kupuję ochronę 3. Właśnie, czemu ja tego nie zapomniałem widać. Już wiedzą każdy, że mam mowę. Też, żeby się nie domyślili. Tak, jakoś to pobudować. No tutaj. 7. Starczy nie, chyba nie. No. Jeden. Nie wiem, czemu to taka dziura dziwna. Dwa jak na złość po prostu. Dobra, co ja zrobiłem? No co to? Fajnie. Kto tam postawił tego bloka? Nie no, świetny mój teammate. Czy ja to postawiłem, to ja nie wiem, ale chyba mój teammate. No co to jest, Coxcraft?
Myślę, że to tego gold. Czekaj, od czego ja się odbiłem? Od tego chyba. No ja takiego Skybase'a nie budowałem. A? Myślę, że ta arena będzie wygrana. Chociaż nigdy nie mów nigdy. Znaczy... Co? No bo pomyliłem się chyba. Czy nie wiem. To jest bez cięć, bo chce mi się montować. No muzyki też nie będzie, po co muzyka komu. Ktoś się puści tego Spotify'a gdzieś w play, no i proszę bardzo. Link do Spotify'a w opisie. Double klikuję tak, że <laughs> robię po prostu normal klika na 5 CPS. O. G. Tylko że mój pies zaczął szczekać. GG. Dobra. Alba 64. 60 jest. O, zniknął. No i czemu mi się kursor przestawia? Ja normalnie jakbym taśmą i tak przestawił myszkę, to i tak by nic nie było z tego. Mi się kursor przestawia. Cicho, Jezu, jak ten pies mnie wnerwia. Nie no, jak ktoś go za darmo dam go. No szczeka, bo tak. Jeszcze miałem laga. On nie obuduje łóżka, tylko leci. Czy on poleciał Fireball Jump? Nie no, co to jest za gościu? No co to? Ajajaj. No nie no. Patrzcie, patrzcie. Mam tak, nie? Robię. No i czemu to jest już tu? <clears throat> Muszę mieć co najmniej tak, żeby się nie zjeżdżał. Odejdź. No nie, no sam sobie zatamowałem drogę. No tak, jeszcze mi zadaje 40 więcej HP. No czemu? Nie, ja nienawidzę mojej myszki. Ona mi sloty się przekręca. Jeszcze niech przekręci normalnie. Nie chcę, niech kurde monitor mi do góry nogami odwróci, co?
Dobra. Może to wygramy. <clears throat> Nie wiem, może. Może. Nie pytajcie. No już jakiś tryhardzik. Obuduj łóżko. No. Czemu ja muszę zawsze? Jitter klika robię na obudowanie łóżka. Właśnie dlatego. Może on zagofował z tego, że mi się tak dziwnie buduje. No tak? Aha, już ten normalnie jakiegoś skafolda robił. No ta, jeszcze mnie hita przez 10 kratek. No co to? Ej, czemu są lagi? A to ja też wychodzę, bo już mi się nie opłaca. Robię normalnie teraz. Może? No nie wiem, bo są lagi jakieś na tym Coxcrafcie. Normalnie, oj, trzeba się przenieść na Hypixela. Oj, trzeba się przenieść na Hypixela. Ja wam to mówię, trzeba się przenieść na Hypixela, bo tu są lagi na tym Coxcrafcie. Ile ja mam pingu? No, trochę mam. Przeskoczyć to? Da się w ogóle? Da się, ale są lagi i się nie da. Fajnie. Na awka se chłop. Na kanapkę. Wiem, że nikt normalny nie idzie najpierw na diaksa, potem przeciwnika. Ale moja taktyka jest taka, że on może obuduje łóżko, co? Tryhardy. Niebiescy. Niebiescy są, a czemu jeszcze nie wyszli, tego nie wiem.
Mhm, tak nagle, nawet mnie nie zauważyli. To tak, że ciągle byłem koło nich i nagle mnie nie zauważyli tak po prostu. Ja no, mój teammate w ogóle się ruszy. O, brawo. Obudujesz to? Dobra, fajnie. Co ten za klocka zrobił tam? Jeszcze trzeba zjeść sobie gapa. Później żyjemy. Kill off. Czemu on ma na 20 HP? Cheaterek. No, tak. Mhm, ciekawe jak. On jest. No to jest! Nie wiem, ten jitter click to jest naprawdę jedno wielkie, najbardziej pospolite G do bicia się. No nie, co ja mam teraz zrobić, jak on se wyszedł, no. A, to ja robię Godbridge'a po skosie. No co to? A, nie chce mi się. Już te lagi są normalne. 7. Czy ja w ogóle... 8, dobra. A drag-clickiem? To już chyba będzie ostatnia gierka, chociaż nie wiem. Napisał Tybet, nie no. Pewnie się będzie budował tak. I spadnie. No, chociaż się umie budować, a nie to co inni. Tybet, po czym robią TNT jumpa, którym robią tak, stawiają TNT i lecą od razu. <clears throat> Dobra, nice, zrobił. Mosta. No, dobra. Myślałem, że spadnę przez lagi. Dobra, on robi Jitter Bridge'a. Może ja będę tu robił.
Chyba skacze, co? Trzy. Myśli chociaż. A nie to, co inni. No tak! No jak, jak, jak? Powiedz mi jak, jak? Tak, w 5 sekund nagle przyszedł. No co to jest? Coxcraft nie chce mi się. <clears throat> No jakie spoceńce. One już. Aha, fajnie, jeszcze mi się zleciało. Coxcraft nienawidzę. No patrzcie, jak mnie cofa. No nie. Nie chce mi się. Coxcraft można uznać, że jest już gorszy od jakiegoś normalnie. Jaki byłby serwer taki? Tu. Jakiś pay to win. To serwer. Nie wiem, no DPMC załóżmy. Zamiast tego. Ochrona za 5 diamentów. Ale to przynajmniej działa. Ten serwer. No. Cofa. Blokuje mnie, że tak mi się trzęsie ekran. Więc. No wyszedł ta. No czemu? No bad trade. No bad trade, no bad trade. No i jak tak? Jeszcze mnie porób, bo masz makro. Dobra, nie da się grać na tym serwerze i nara.